I taka mega trudne pytanie. Jakie sytuacje można uznać za niedopełnienie obowiązków przez asystenta rodziny? Często, kiedy dzieje się jakaś zła sytuacja w rodzinie, słyszy się, a gdzie był asystent rodziny, zupełnie jakby odpowiadali za czyny podopiecznych. No więc ja myślę, że to są dwa pytania. Po pierwsze, jakby granica odpowiedzialności. Proszę Państwa, Państwo chyba intuicyjnie, a pewnie i z racji posiadanej wiedzy macie świadomość, że nie jesteście w stanie odpowiadać za czyny innych ludzi. I to, co robi ta rodzina, jest jej odpowiedzialnością. Ja to bardzo mocno podkreślam, dlatego że tu się czasami to jakby zamazuje. I faktycznie jest tu duży problem mediów. Jak mnie kiedyś właśnie pan redaktor zapytał, co robił pracownik socjalny, jak coś tam się działo, to ja mówię, myślę, że był w domu, bo to taki czas, że powinien w tym domu być. Swoim domu. Proszę Państwa, nie dajcie sobie wmówić, że odpowiadacie za wszystko, co się dzieje. Na pewno no, jesteście odpowiedzialni za to, co się dzieje, kiedy jesteście w tej rodzinie, no ale też bez przesady, bo jeżeli pracujecie z matką, a nie wiem, dziecko wyleje na siebie kubek wody, no takie rzeczy się zdarzają. No, myślę, że trzeba zachować naprawdę zdrowy rozsądek. No, co dla mnie byłoby takim ewidentnym niedopełnieniem obowiązków przez asystenta? Na przykład byłoby to sytuacja, w której asystent pisze, że jest w środowisku, a w nim nie jest. No, to dla mnie tak, dla mnie to jest taka ewidentne, albo jak podobnie jak niektórzy kuratorzy, dzwoni sobie tylko do rodziny i wypisuje, co tam rodzina mu powiedziała. Natomiast w karcie pracy z rodziną, czy w planie pracy wpisuje, że był, rozmawiał, widział. To jest dla mnie mówienie nieprawdy, mówiąc już tak bardziej ostro, a na pewno niedopełnienie obowiązku przez asystenta. Są trudniejsze też sytuacje, w którymi Państwo się mierzycie, a niejednokrotnie rozmawiałam z asystentami i wiem, że ta sytuacja jest trudna. No czego ja bym nie robiła? Na przykład opowiadała mi kiedyś koleżanka będąca asystentem, że ona umówiła się z matką, że jak trzeci raz ją zastanie taką pod wpływem alkoholu, to zawiadomi sąd. To znaczy już pomijam to, co powiedziałam jasno i co mocno podkreśliłam na niejednym szkoleniu, że sama kwestia wypicia przez rodzica nie jest podstawą do uruchomienia procedury odbioru dzieci. Dopiero wtedy, kiedy to wypicie alkoholu jest niebezpieczne dla zdrowia i życia. I to macie Państwo we wszystkich przepisach od ustawy o przeciwdziałaniu przemocy domowej, jak i w asystenturze i tak dalej. Ale to już jakby nie tego dotyczy pytanie. Natomiast no, jeśli Państwo widzicie, że w rodzinie dzieje się coś, co zagraża życiu i zdrowiu, ja bym tu postawiła taką granicę, bo że coś dzieje się może nie tak, To jeszcze tak, prawda, jest ten moment, kiedy właśnie pracujemy, dajemy szansę. No, Państwo jesteście w tych rodzinach, bo dzieje się coś nie tak i też samym wejściem nie spowodujecie, że od razu będzie lepiej. To nie jest proste. To na pewno jest bardzo trudne, żeby wiedzieć, w którym momencie jednak stwierdzić. Dlatego ja powtórzę to, co mówiłam na szkoleniu. Ja wszystkich Państwa namawiam do tego, by rozmawiać ze swoimi przełożonymi o tym, żeby w ośrodkach pomocy zgodnie z ustawą o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej powołać zespoły asystentury rodzinnej, w której takie decyzje właśnie dotyczące tego, co robimy dalej, czy pracujemy z rodziną, czy też to my mówimy jako instytucje, nie, nie będziemy pracować, bo co z tego, że my wszyscy staramy się, a rodzina po prostu sobie siedzi i nie robi nic. A tak też się zdarza, tak? Wygląda na to, że wszystkim zależy bardziej niż rodzinie. To nie jest dobra sytuacja, również ze względu na dzieci i rodzinę. Więc w tym momencie warto by było, proszę Państwa, żebyście, tak mi się wydaje, mieli kogoś, z kogo można byłoby zapytać. No właśnie pracownika socjalnego, właśnie kuratora, może pedagoga. Takie zespoły asystentury, one mogą być powołane zarządzeniem dyrektora, mogą mieć mniej formalny charakter, to wszystko zależy od tego, jaką macie Państwo współpracę. Natomiast to jest strasznie intuicyjne. Jeżeli chodzi o kwestie, bo ja oczywiście już nie mówię o takich ewidentnych sytuacjach, kiedy asystent, nie wiem, dopuszczałby się przemocy, czy popełniałby czyny przeciwko dziecku, no tego już w ogóle nie mówię, tak? Bo tu mówimy o niedopełnieniu obowiązków, a nie o kwestii przestępstwa. Natomiast myślę, że warto zdefiniować, czym te obowiązki asystenta w odbiorze choćby naszych przełożonych są, tak? Bo to, co Państwo macie jako litanię w ustawie przy zadaniach asystenta, to jest jedno, natomiast myślę, że warto byłoby sobie o tym porozmawiać i najlepiej byłoby tak naprawdę, tak trochę na sucho, przegadać sprawę właśnie ze swoim przełożonym, właśnie z pracownikiem socjalnym, jak macie się Państwo w tym obszarze poruszać, w którym momencie można byłoby uznać, że właśnie nie dopełniliście obowiązku. Taka jest też jasna sytuacja, że w pewnym momencie takie niedopełnienie obowiązku jest kwestia, czy zawiadomić sąd, czy nie. Tak? To też może być, szczególnie jeżeli nie zawiadomicie, a coś się zadzieje, to też może być taka trudna sytuacja. Dlatego ja, tak jak mówię, powtarzam i mocno Państwu polecam, utwórzcie zespoły asystentury rodzinnej. Będzie łatwiej, będzie prościej, ale też bezpieczniej, nie tylko dla Was, ale również dla rodziny. Bo jeżeli to będzie kilku specjalistów, którzy usiądą i zastanowią się, to jeśli nie wpadniecie w syndrom grupowego myślenia, bo takie ryzyko też istnieje, to myślę, że będzie ta sytuacja bezpieczniejsza dla wszystkich.